Cześć, to jest pier- mój pierwszy filmik o mnie i no, na pewno byście chcieli wiedzieć, co mnie zainspirowało do tego, żeby kręcić filmiki, prowadzić bloga. Mnie do tego zainspirowały dwie dziewczyny. Krowa Latek i Little, Little Blueberry Smile, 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 nie wiem jak to się czytało. E, no. I jeszcze Natalka, yy, nie wiem, zapomniałam, no ale dobra. Więc tak, ja jestem Julka. Julia, nie wiem jak byście mogli mówić. Julka, Julia, obojętnie. Mam siostrę, ma osiem miesięcy, ma na imię Oliwia. osiem, wiem, że to trochę mało, no ale... Ja mam lat jedenaście, w marcu dwanaście. Jest, więc jestem rocznik dwa tysiące pierwszy. No. Mam jeszcze zwierzątko, kota, Rudolfa. Jest rudy, to chyba wiadomo czemu. <clears throat> No i co by wam tu mogłam, mogłam, co by ja wam tu mogła jeszcze... Pfu, nie umiem się wygadać, no dobra. Miesza z tym. Dobra. No to tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, łapki w dół. Pa!